Witam w kolejnym LokTok. Słuchajcie, no normalnie dwa miesiące minęły, odkąd ostatnie nagranie zrobiłem. Zrobiłem nagranie, jak był pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Od tego czasu dużo sobie mogłem pomyśleć na temat różnych rzeczy, również związanych z, ze zrównoważonym rozwojem, a może przede wszystkim. No i teraz lecimy po kolei. Słuchajcie, jeszcze nie mieliśmy okazji przegadać, co to jest w ogóle ten zrównoważony rozwój. Pokrótce, jeśli chodzi o to, żeby nasz świat istniał w przynajmniej w takim niezmienionym, nie w na, takiej niezmienionej postaci, w jakiej go zastaliśmy, w jakiej go mamy, <laughs> mamy teraz. Więc teraz <laughs> chyba nie o to będzie chodziło, żeby utrzymać jak najdłużej w takim stanie. Chodzi o to, żeby powrócić do normalności. Normalność jest przedefiniowana teraz. Już normalnością nie jest to, co było kiedyś. Wszystko, co kiedyś było, już jest erą przed koronawirusem. Dużo e, zastanawiałem się nad tym, co w ogóle z, ze zrównoważonym rozwojem, no bo jeszcze przed koronawirusem to było takie, no jak ktoś chce, to sobie może się w to bawić, to taka ideologia, ktoś sobie to wymyślił, jak chce wracać do kamienia łupanego, to proszę bardzo. No, niektórzy mówią, że może tak nie do końca, no i tak wiecie, takie trochę po macoszemu, nie? Jak nastąpił koronawirus, to w ogóle to zeszło z afisza, no bo gdzie tu gadać o zrównoważonym rozwoju, czyli na przykład, a tutaj dostawy dbaj o to, żeby banany były z plantacji odpowiedniej, żeby nie karczować lasów i tak dalej, i tak dalej. Kto teraz będzie o tym myślał, jak się zastanawia, żeby po prostu mieć pracę i mieć pieniądze, żeby móc te banany kupić. No i już wszyscy, którzy się nad tym bardziej zastanawiają, już wiedzą, że teraz te banany za chwilę mogą kosztować tyle, że nie będziemy w stanie ich w ogóle kupić, więc wracamy do jabłek. Jabłka, witajcie z powrotem u nas w Polsce. Jabłek nam nie zabraknie, więc przerzucamy się na jabłka. To tytułem trochę żartu, trochę nie. W każdym bądź razie był okres taki, że no w ogóle tym zrównoważonym rozwojem nie było sensu się zajmować, ba pytanie było, czy w ogóle ten zrównoważony rozwój to ma rację bytu, czy nie ma racji bytu, kiedy teraz już tych problemów jest o wiele więcej i o wiele, na o wiele innym poziomie, w innej skali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz powoli odpowiedzi dawał rozwój yy, wypadków. No bo, ale trochę od początku. Cały program ma siedemnaście celów, yy, które przekładają się na takie akcje, dziesięć akcji, które zachęcają, które są takim przełożeniem tych siedemnastu celów, takich szczytnych, wielkich, dużych celów na to, żebyśmy my w jakimś takim nawet małym stopniu mogli przyczynić się do tego, żeby na świecie było tak, jak <laughs> no właśnie, być powinno, czyli tak bardziej na spokojnie, zrównoważenie, żeby to się mo- mo- można było tą całą przyrodę ekosystem zachować w takim stanie, który umożliwi naszym dzieciom, naszym wnukom i tak dalej, i tak dalej, w ogóle funkcjonowanie na tej planecie. No to jest tych dziesięć celów. Jednym z tych celów jest kupuj lokalnego dostawcę. No i mm, kiedyś, znaczy ciężko było to troszkę tak zdefiniować, co to znaczy kupuj lokalnego dostawcę. Czy jak kupuję w supermarkecie lokalnie, to to jest lokalny dostawca, czy nie? Czy chodzi o to, że pójdę do gospodarza, który zabije świnię i to jest lokalny dostawca? No może to, tak? No teraz jak zamknę, zamknięto granice, to pojawiło się pytanie, czy to już kupujemy? Czy już kupujemy lokalnie? Druga rzecz to jest pięciominutowy prysznic. No i to też takie było, że no <laughs> pięciominutowy prysznic. No co tam panie, co mam się, co mam się kąpać pięć minut pod prysznicem, jak woda jest i nie ma problemu, że w Grecji nie ma, to nie problem, że w Afryce nie ma, to nie problem, to normalne, u nas woda jest i nie zabraknie i proszę bardzo. I lodowce topnieją jeszcze na, na dodatek, więc <laughs> dlaczego ma wody zabraknąć? No a wystarczyło teraz, żeby tydzień temu był filmik z drona, z nad Wisły, kiedy poziom wody osiągnął poziom e, tam czterdziestu centymetrów, zdaje się, pięćdziesiąt osiem może, nieważne. Podobno najniższy poziom wód od początku pomiarów, więc tam około stu lat. No i wielki dramat. Tak? Dramat, nie ma wody, nie ma wody. Ale ta woda cały czas w kranie jest, więc <laughs> dalej się kąpiemy, ale już, już coś utkwiło w głowie, tak? Znaczy już widać tutaj, że to się pojawi, pojawi się w ogóle ten temat braku wody. No i teraz zobaczmy, że ten koronawirus wywołał już dwa punkty związane z, takie punkty bardzo blisko ludzi, które mogą zobaczyć, którzy mogą zobaczyć, że to nabiera jakiegoś znaczenia, z-, z-, znaczenia szerszego. No i ten koronawirus również pokazał, w jaki sposób funkcjonuje cała globalna gospodarka. No i to e, nawet chociażby nasze podróżowanie. Wszystko jest połączone, wszystko się przemieszka, przemieszcza bardzo szybko. No i oczywiście pojawiły się artykuły, że to nie, e, nietoperze spowodowały <laughs> aferę z koronawirusem, tylko ludzie. <laughs> No bo co tam ścigać tych biednych, e, te biedne kacyki za to, że spowodowały taką aferę. Przecież właśnie chodzi o to, że gdyby nie były, nie było takich środków łączności, takich szybkich środków łączności pomiędzy ludźmi, no to do takiego rozpowszechnienia się tego wirusa by nie doszło. Czyli tutaj zwrócono uwagę na to, że te przemieszczanie się, takie szybkie przemieszczanie się, no jest niebezpieczne dla nas, co wszyscy widzą już teraz gołym okiem. Może nie gołym, no gołym okiem też często, już coraz częściej.
No i to kolejny punkt. Kolejny punkt, w którym jest mówione, że okej, te podróżowanie to również szkodzi ekologii, więc należałoby to ograniczyć. No i w momencie, kiedy byliśmy w erze przed koronawirusem, było mówiono o tym, nie, nie lataj samolotem, bo to szkodzi planecie i tak dalej, to teraz po prostu nie lataj samolotem, bo się boisz, że się zarazisz gdzieś wirusem, albo my się boimy jako społeczeństwo, że wirus zostanie przeniesiony. No i w ogóle nie lataj, bo to dosyć nie, niebezpieczne i nie wiadomo, co przywieziesz. No i wracamy do takiego stare, starego, dobrego protekcjonizmu, dbamy o to, co nasze, e, obawiamy się tego, co jest z zewnątrz, jednocześnie nas to fascynuje, no ale gdzieś ten, e, gdzieś ta wymiana jest o wiele mniejsza niż mieliśmy ją teraz. No i to jest kolejny punkt tego, co się dzieje w okresie, kiedy ta pandemia się rozwija, a my patrzymy na to z perspektywy zrównoważonego rozwoju. No i teraz zrównoważony rozwój, myślimy również o oceanach, o życiu pod wodą. No i pojawia się artykuł, dzisiaj widziałem na jednym z głównych wydawnictw e, światowych, że koronawirus zagraża oceanom. W jaki sposób? W postaci plastiku. Plastiku, który aktualnie wykorzystujemy, żeby się chronić przed koronawirusem. Mamy jednorazowe maseczki. <laughs> Oczywiście, jasne, używamy te, tego wielorazowo, ale mimo wszystko wyprodukowaliśmy trochę tego. Tam jeszcze tego plastiku dużo nie ma, ale już przy przyłbicach jest, ale już w rękawiczkach jest, prawda? I rękawiczek teraz używamy non-stop, cały czas, na okrągło. Nawet jak jesteśmy w sklepie, to drugi raz zakładamy rękawiczki, żeby wziąć bułeczkę. Później bułeczkę bierzemy do folijki, znów kolejne i tak dalej, i tak dalej. Ten, ten plastik jest tutaj w wielu, wielu miejscach. No i coś z tym trzeba kiedyś będzie, no, zrobić. No i teraz, no co? No to, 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 to gdzieś to trzeba będzie, no. <laughs> Więc e, tak wesoło jest, że ten plastik, przed którym tak uciekaliśmy, do nas wraca. E, no i wszyscy się do tego przysłużamy. No więc teraz, no co, wypadałoby dodać może kolejny punkt, jedenasty, że no używaj mniej rękawiczek plastikowych, bo no właśnie. <laughs> Albo jednorazowe używaj wiele, wielokrotnie. No właśnie, znaczy znów stajemy gdzieś po środku, że trzeba się zastanowić nad tym, no to jak to wszystko poukładać, żeby to jakoś było sensowne i żebyśmy sami siebie tutaj nie zakopali mm, śmieciami pod, po kokardkę. Te prawie dwa miesiące pokazały, że temat zrównoważonego rozwoju nie upadł. Znaczy on teraz się przedefiniuje najprawdopodobniej, ale o to będę pytał pewnie swoich gości, bo oni więcej na ten temat będą wiedzieli. Temat sam w sobie nie upadł, bo bardziej jest to idea, która ma przyciągać ludzi i oddziaływać na nas, żeby działać na rzecz ochrony środowiska poprzez działania, które nawet właśnie wspierają naszą gospodarkę w określony sposób.
Na pewno będzie potrzebna jakaś dyskusja na temat tego. Ła, nie w ten tor. Ja tutaj, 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 przepraszam. Dyskusja, jaka dyskusja? Kto o tym będzie chciał dyskutować? Panie kochany, jaka dyskusja? Teraz to każdy martwi się o swój tyłek i taka prawda. Wiecie. O Jezus, Jezus. Właśnie, słuchajcie, jeszcze jeden temat. <laughs> Teraz pojawiło się dużo takich spostrzeżeń nowych. Nowych związanych z nową sytuacją, w której się znajdujemy. Dzisiaj jadę samochodem po raz, można powiedzieć, pierwszy od tego półtora miesiąca, prawie dwóch e, miesięcy. I założyłem coś takiego, również trochę po sobie, że wszyscy jeżdżą tak, jakby całą zimę siedzieli z, w zaspach, zakopani śniegiem i teraz wyjechali i się uczyli w ogóle jeździć. <laughs> Jeszcze do tego pada deszcz, więc jest wesoło, no bo jest susza, ale pada deszcz, ale w zasadzie dalej jest susza, no bo poziom wod, e, wód gruntowych jest niski, no bo woda spływa do e, morza i tak dalej, i tak dalej, ale pada deszcz, cały czas pada deszcz, no i ludzie tym bardziej jeszcze wolniej jeżdżą, jeszcze e, bardziej na siebie uważają, no i e, tym bardziej potęguje się to wrażenie, że wszyscy jakbyśmy wyszli po prostu z jakiejś nory, uczyli się jeździć samochodami od nowa. No dobra, to chyba tyle na dzisiaj. Słuchajcie, taki szybki, mobilny LokTok, trochę przegląd tego, co, co, co się działo, jakie przemyślenia w ostatnich tygodniach związanych z pandemią w kontekście zrównoważonego rozwoju. Ja już się z Wami żegnam na dziś. Rafał Broniarek, LokTok. Do usłyszenia w następnym odcinku. Zachęcam do polubienia nas na Facebooku, YouTubie. Dodawajcie nas, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Wszystko co najlepsze, serduszka niech nas uratują. Pozdrawiam, do usłyszenia. Mam nadzieję już niedługo. Cześć!